W Starostwie Powiatowym w Tarnowie odbyła się pierwsza sesja Rady Powiatu, na której nowo wybranym radnym wręczono dokumenty potwierdzające ich wybór na to stanowisko. Podczas sesji przeprowadzono głosowanie na przewodniczącego Rady. Głosowanie wygrał Paweł Smoleń.
Zaskoczony dużym zaufaniem radnych. dwadzieścia dwie osoby zagłosowało za, więc może tą wielkością jestem zaskoczony. Natomiast samym wyborem, no niekoniecznie. Zostałem, zostałem protegowany, mianowany na to stanowisko przez mój klub i, no i wszystko się potoczyło tak, jak się potoczyło, jak wszyscy widzieli. Na pewno będzie to trudna kadencja, przede wszystkim z dwóch, z dwóch względów. No chodzi o finanse, nie ukrywajmy. To znaczy dużym wyzwaniem będzie budowa łącznika autostradowego i mostu na Dunajcu w miejscowości Ostrów, w której my jako powiat, jako Rada Powiatu będziemy musieli partycypować. To są ogromne koszty, to raz, a dwa, sprawa reprywatyzacji, czyli oddania dworów, budynków, w których obecnie są nasze D P S-y, prawowitym właścicielom. No zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. W tej chwili, w tej chwili te dwa priorytety jako Rada będziemy musieli się z nimi zmierzyć i no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że współpraca będzie wyglądać pozytywnie. Ja raczej jestem człowiekiem, który łączy, a nie dzieli. Zawsze można mieć inne zdanie, zawsze można się sprzeczać. Mam, na, mam tylko nadzieję, że w konsekwencji zawsze dojdziemy do wspólnego kompromisu na rzecz dobra mieszkańców powiatu i, i, i całego powiatu tarnowskiego.
Zmiany nie ma na stanowisku starosty powiatu. Po raz kolejny radni zaufali Romanowi Łucarzowi, który dzisiaj rozpoczął kolejną kadencję.
Dzisiaj zaczynamy piątą kadencję. Oczywiście nie ukrywamy, że koalicja została podpisana przez Prawo i Sprawiedliwość i Polskie Stronnictwo Ludowe. W tej chwili dysponujemy w Radzie zdecydowaną większością, bo dwudziestoma dwoma radnymi. Więc myślę, że ta współpraca będzie szła naprawdę w dobrym kierunku i będzie się, będzie przede wszystkim zgodna. Dlatego myślę, że te problemy, przed którymi stoimy, no, są problemami, problemami w tej kadencji, które będą. Naprawdę są to problemy bardzo ważne. Ja już o nich wiele razy mówiłem, ale dzisiaj tylko może powtórzę tu jeszcze, że to jest przede wszystkim reprywatyzacja, czyli chcemy w tej kadencji uregulować status prawny wszystkich naszych jednostek, które podlegają reprywatyzacji, czyli Dom Pomocy Społecznej w Stróżach, w Karwodrzy, również specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze w Zbylitowskiej Górze, no i inne, które by się ewentualnie pojawiły. No i na pewno drugim wyzwaniem to jest budowa łącznika autostradowego, z połączenia autostrady A cztery z Mościcami. To też będzie bardzo ważne zadanie, bardzo trudne do realizowania, dlatego że bardzo kosztochłonne. No i tutaj pracują cztery, powia- cztery samorządy. Samorząd województwa małopolskiego, powiatu tarnowskiego, miasta Tarnowa, jak również gminy, gminy Wierzchosławice. Jest to naprawdę wezwa- wyzwanie dla nas bardzo wielkie, dlatego że koszt na dzień dzisiejszy opiewa na około stu pięćdziesięciu, może nawet więcej milionów. Dlatego też jest to przed nami, to jest poważna, poważna sprawa. No i myślę, że tak samo no, inne sprawy bieżące. Myślę, że remonty dróg, prawda, modernizacja również D P S-ów po ich uregulowaniu stanu prawnego też jest bardzo ważną sprawą, dlatego że na dzień dzisiejszy naprawdę one no, nie przystają do, do, te, do tego, co tam się wykonuje, do swojej pracy, nie przystają również do dwudziestego pierwszego wieku. Dlatego też chcemy się starać o pozyskanie środków unijnych z zewnątrz.
No oczywiście projekty związane z edukacją, również szeroko pojęte te projekty związane również z kulturą, z oświatą, no i projekty również turystyczne. Także wyzwanie przed nami bardzo duże, bo nowa perspektywa unijna, więc chcemy te środki finansowe, które oczywiście będzie mógł powiat pozyskać, chcemy maksymalnie wykorzystać. Dlatego też między innymi służyło to, że w ostatnich latach obniżaliśmy zadłużenie powiatu, ażeby móc w przyszłości właśnie zaciągać kredyty, bo wiemy, że każda inwestycja czy każde środki, które przychodzą z zewnątrz, zwłaszcza środki unijne, no muszą być wsparte własnymi środkami, dlatego też tu niezbędny będzie również wkład własny. Bardziej bardzo współpraca i myślę, że nawet ci radni, którzy są w opozycji, myślę, że dołączą, może nie do koalicji, ale dołączą do naszego wspólnego dobrego działania. W opozycji znam wszystkich ludzi, którzy, tak jak powiedziałem wcześniej, ja myślę, że oni będą z nami współpracować dla dobra powiatu, że nie będzie tutaj pieniactwa, nie będzie bicia piany, tylko będzie normalne, rzeczowe, konstruktywne rządzenie i myślę, że jeżeli będą ci radni wysuwali swoje wnioski, to będą konstruktywne, nie dla tylko poklasku, ale przede wszystkim dla dobrego rządzenia, dla, dla dobra tego powiatu. Ja tych ludzi znam i tutaj żywię nadzieję. Oczywiście nie jestem pewien, ale taką żywię nadzieję, że oni będą też działać wspólnie z nami, bo ja jestem taki człowiek, który się otwiera na wszystkie środowiska i chcę współpracować ze wszystkimi, bo oczywiście jest koalicja, jest opozycja, ale działamy na, na terenie jednego powiatu i dla jednego powiatu.
To się też okaże na kolejnych sesjach, przy kolejnych różnych inicjatywach zarządu powiatu. No, czy, czy, czy my jako już posadzeni na tej ławie opozycyjnej będziemy mieli możliwości do tej współpracy, będziemy zapraszani do tej współpracy, czy może te różne podejmowane decyzje będą nas spychać do bardziej głębszej opozycji.
Głosowanie na wicestarostę wygrał Zbigniew Karciński.
Jestem pewien, że ta współpraca będzie bardzo dobrą współpracą, ponieważ od kilku kadencji wspólnie pracujemy w Radzie Powiatu na różnych stanowiskach i, i znamy się nawzajem, wiemy, jakie mamy cele, jakie mamy zadania, jakie mamy założenia i to wszystko to myślę, że teraz, gdy połączyliśmy siły, przełoży się na sukces powiatu.